Okładka tej książki, która przedstawia proporcje głowy, to jest to obraz Leonarda da Vinciego, nosi tytuł Wyjaśnić umysł, a jej podtytuł to Struktura teorii neurokognitywnych. Staram się wyjaśnić strukturę tego, co przez wiele wieków fascynowało ludzi, to znaczy strukturę ludzkiego umysłu i ludzkiego poznania. Aby tego dokonać, przyglądam się nauce, dzięki której można wreszcie zrozumieć wiele zagadnień, przed którymi stała ludzkość. Nauką tą jest neuronauka poznawcza, dyscyplina niezwykle ciekawa, niezwykle złożona, wielka przygoda intelektualna, przygoda, która łączy dociekania dyscyplin takich jak neurobiologia czy psychologia poznawcza i stara się sformułować naukowe odpowiedzi na pytania dotyczące naszej duszy. W książce roztrząsam wiele teorii, prezentuję wiele danych, zastanawiam się, jak w rzeczywistości neuronauka działa. Jeśli ktoś z Państwa zechciałby się udać ze mną w podróż po neuronauce, zachęcam po obejrzeć tę książkę.